Oto twój problem. Kiedy zawodnik traci siły, to jego dysk także. Mam cię dość. Ruszaj, smok.
Two can play this game.
Jak sobie chcesz. Nadzwyczajnie. Przyjrzyj się. To bestie, które pojmałem przez lata. Ja naprawdę jestem niepokonany.
Dragoo!
Patrzcie, nasze bestie. Dysk Tali ma taką moc, że Tyson zginie, a my nic nie możemy poradzić. Zakończę twoje cierpienia. Twoja bestia mi się przyda.
It looks like your Dragoon is starting to suck wind.
Twój smok słabnie. Tyson pięknie walczył, ale bądźmy rozsądni. Z Talą nie ma szans. Coś tu nie gra.
Something just doesn't feel right. He's up to no good.
On coś knuje, ale co?
What's he doing?
Możliwe, że to koniec. Tala atakuje.
I'm gonna wipe that smile right off your face.
Zetrę ci ten uśmiech z twarzy.
I'm through playing games with the likes of you.
Nudzą mnie tacy jak ty.
I'll show you that pure power will win in the end.
Udowodnię, że zwyciężyć może tylko siła.
Wolborg!
Atak Wolborga. Postanowił zmiażdżyć Tysona i chyba mu się uda.
Offense, I wouldn't bet against him. Whoa, I'm toast.
Już po mnie. Walka trwa.
All right, Dragoon, it's up to you.
Dobrze, smoku. Kolej na ciebie.
Let's win this one, okay?
Musimy zwyciężyć.
Adios.
Żegnaj.
What?
Co?
Impossible! My big beast should have taken care of him long ago.
Moja bestia powinna go była wykończyć.
Let's finish this.
Zakończmy to.
Dragoon final attack!
Atakuj.
Oh, you still want to play?
Jeszcze ci nie dosyć?
Well, let's get it on!
To do dzieła.
Wolborg!
Wolborgu, atakuj. Czemu ten smok nie ginie?
How does this Dragoon manage to hang in there like that? Because they work as a team.
Bo działają razem.
All for one and one for all.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
You're taking us all on, Tala.
Zadarłeś ze wszystkimi, Tala.
Blading's about working together and not just power.
Tu chodzi o wspólne dzieło, nie tylko o siłę.
We are one.
Tworzymy jedność.
Będziemy świadkami czegoś niezwykłego. Walka trwa.
Adios.
Żegnaj.
What?
Co?
Go get him!
Załatw go, smoku. Proszę o ręcznik. Aż się spociłem. Ja też. Walczą jak szaleni. A kiedy zawodnik daje z siebie wszystko, może też wszystko zdobyć. Niezła gadka, ale w tym sporcie przeżywa silniejszy.
But it's still just a game where the strong survive.
A ja jestem najlepszy na świecie.
And I'm the strongest blader around. You hear me?
Słyszycie?
Do you hear me? Get him!
Załatw go, smoku.
Dragoon!
Wiele przeżyłem, ale takiego widowiska nigdy. Nowym mistrzem świata jest Tyson. Świetna walka.
That was some battle, huh? Put her there.
Piątka.
Mm-hmm. Yeah.